W najnowszym odcinku programu Na Osi zobaczycie cykl Truck Story, porcję drogowych przestróg, dzielącego się wiedzą eksperta, ciekawą pomoc drogową. Słuchajcie, chciałbym Wam coś powiedzieć i pokazać. Zobaczcie, mamy tutaj części, nowe części, nowe przyrządy, nowe narzędzia, prosto z Opoltransu. Opoltrans ma swoją stronę internetową, czyli web terminal. Są dostępni dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Możecie sobie zamówić wszystko do Waszych samochodów osobowych, ciężarowych, jak i busów.
Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.